Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Misiek z kanału NoToLecimy. Witam Was w kolejnym dniu naszego pobytu we Wrocławiu. Jeżeli macie ochotę być z nami w dzisiejszym dniu, to serdecznie Was zapraszam. NoToLecimy! Godzina 7:30, wstaliśmy sobie, no i patrzymy przez okno, jaka tu pogoda. Niestety pada i to dosyć silnie póki co. Jak widzicie, pustki, nie ma nikogo. No jest sobota, więc to też jest na pewno powód. No nic, zerknąłem na mapę, to około godziny 9, 10 ma się zrobić ładnie, więc po prostu posiedzimy dzisiaj dłużej na śniadaniu. Nic się nie poradzi. Dwa piękne dni, to też musi trochę popadać. Lecimy na śniadanko, w hotelu jeszcze pusto. Wszyscy śpią, ale my mamy tak, że lubimy zawsze sobie pójść na otwarcie śniadania. Mało wtedy ludzi, przyjemnie się siedzi i lecimy sobie tymi korytarzami. Tutaj już są normalne wielkości drzwi. Nie takie jak tam, jak wam pokazywałem w poprzednim odcinku. I jeszcze z ciekawostek, tutaj naprzeciwko windy jest apartament 113. To jest właśnie ten, w którym Adolf mieszkał i z którego przemawiał. Tutaj w tym apartamencie jest ten balkonik nad wejściem. A my czekamy na windę, żeby zjechać jedno pięterko do restauracji. Zobaczcie, jakie piękne wejście jest do restauracji z przepięknym zegarem, napisem restauracja. Już są ludzie, więc nie jesteśmy tym razem pierwsi. Wchodzimy. Mamy różnego rodzaju smakołyki na ciepło, tu na zimno, paszteciki, wszystko jest tak naprawdę co potrzeba. Bardzo ładnie podane, więc przyjemnie się je. No i ta sala restauracyjna jest przepiękna. Te marmury czy granity, fajne stoły. Tutaj jest jeszcze taka. Pokażę wam tutaj bardziej na spotkania kawowe, ale ta wygląda przepięknie. Naprawdę wygląda to cudnie. No nic, trzeba zmierzać tu i wcinać, bo wszystko wygląda bardzo, bardzo smakowicie. Śniadanko zjedzone, czas teraz na coś słodkiego. Wygląda to smakowicie. Do tego kawusia i będzie można znowu ruszyć w miasto. Wyszliśmy sobie jeszcze na spacer i doszliśmy tutaj pod Pałac Królewski, który teraz jest Muzeum Miejskim Wrocławia. Wygląda pięknie. Później pójdziemy z drugiej strony, tam jest ogród. To też postaram się wam pokazać. Zwiedzać już w środku nie będziemy. Nie wszystko naraz, za pół godziny musimy się wymeldować. Ale tak przyszliśmy zobaczyć, jak to wygląda dziedziniec. Tu macie Paulkę. Idziemy z drugiej strony, zobaczymy, jak wygląda ogród. I przyszliśmy z drugiej strony.
Przez kraty niestety, bo są zamknięte. Ogrody Pałacu Królewskiego, nie za duże, ale ładnie zadbane. Dużo zieleni, tam piękny krzak róż. Pięknie to wygląda. Następnym razem, jak będziemy we Wrocławiu, to na pewno Pałac Królewski sobie zwiedzimy. Będąc we Wrocławiu, nie możemy oczywiście nie wspomnieć o wszędobylskich krasnalach, które są we Wrocławiu. Spytacie, skąd krasnale we Wrocławiu? Wzięły się one z czasów PRL, kiedy to komuna zamalowywała hasła solidarnościowe, a Solidarność na złość właśnie malowała pomarańczowe krasnale. Krasnale po kilkunastu latach wróciły do Wrocławia właśnie w postaci figurek, które są rozmieszczone po całym Wrocławiu. W samym obrębie Starego Miasta jest ich ponad 100 sztuk, a w całym Wrocławiu ponad 400. Rozmiejscowienie krasnali we Wrocławiu nie jest przypadkowe. Uosabiają one różne miejsca i różne zawody. Jak przechodzimy koło lodziarni, jest krasnal z lodem. Jak przechodzimy koło banku, to jest krasnal wypłacający pieniądze. Pod filharmonią jest krasnal, który jest muzykiem. Jest to naprawdę bardzo, bardzo fajna i taka bardzo ciekawa rzecz we Wrocławiu. W punktach turystycznych możemy zabrać specjalną mapę, której to szlakiem przemierzamy Wrocław, właśnie wyszukując krasnale, które się znajdują. Są nieraz pochowane, więc trzeba się dokładnie przyjrzeć. Z ciekawostek, naszym ulubionym krasnalem, którego zobaczyliśmy we Wrocławiu, był krasnal na ulicy Więziennej. Widoczek siedział za kratami okna z przykutą kulą do nogi. No niestety, taki jego los. Więc jak widzicie, nawet od nazwy ulicy są brane pomysły na krasnale. Kończymy powoli spacer po centrum. Jesteśmy już w pobliżu naszego hotelu. Godzina 11:30, pół godziny mamy do wymeldowania się, więc trzeba powoli zabierać bagaże i opuszczać hotel. Na szczęście nie pada deszcz. Rano lało. Mam nadzieję, że się wylało i cały dzień jeszcze będzie bardzo ładny. I po tych dwóch nocach mogę Wam też ocenić pokój. Łóżko sympatyczne, materac trochę za miękki, powinien być twardszy. Telewizor duży z całym systemem multimedialnym, to jest bardzo fajne. Tutaj mamy dwa fotele, można sobie wygodnie posiedzieć. Tutaj oczywiście lodóweczka, widok z okna bardzo przyzwoity. Możemy zobaczyć, jakie chmary ludzi nadciągają na rynek. Położenie hotelu świetne. Jeszcze pokażę Wam toaletę. Toaleta też ma jeden wielki plus, oczywiście oprócz dobrego wykończenia. Proszę bardzo, Paula. A największym plusem jest wanna, bardzo długa. Ja mam 1,83 m, spokojnie mogłem sobie poleżeć. No oczywiście wszystko jest wykończone. Pięknie, tu jestem ja. Kibla to Wam nie będę pokazywał. Pokój duży, świetnie wyciszony. I jeszcze duży plus to jest wysoki sufit. Nawet w upalne dni klima nie była potrzebna, bo po prostu Nie było gorąco. Wykończenia, Ludwik XVI, wszystko piękne. Piękna ta szyba, zobaczcie, jaka olbrzymia szyba z widokiem tutaj na promenadę. No nic, wszystko co dobre szybko się kończy. Jak widzicie, walizki spakowane, ja już plecak mam na plecach. Wychodzimy z pokoju i lecimy na parking. Jeszcze wam dopowiem, my z okna hotelowego widzieliśmy trzy krasnale. Tutaj, gdzie ci państwo siedzą, też tutaj i na tamtym. I właśnie co chwilę, jak patrzyłem przez okno, to ktoś przychodził z mapą i zaznaczał sobie, że tego krasnala już ma odhaczonego. Czekamy do windy, zjeżdżamy, oddajemy kartę i zmykamy w stronę parkingu. Zobaczcie, jakie mamy szczęście. W całym Dolnośląskim leje, potężne burze, ulewy, a Wrocław czyściutki. Na razie omija. Mam nadzieję, że tak już pozostanie i jeszcze wyjdzie słońce, bo teraz skoczymy sobie do galerii handlowej, nie wiem jeszcze której, zobaczymy. A potem jeszcze chcielibyśmy podjechać tam w pobliże zoo, panoramy Racławickiej, zobaczyć fontanny, więc fajnie by było, gdyby nie padało, a jeszcze lepiej byłoby, jakby wyszło słoneczko. A jak będzie, zobaczymy. Przyjechaliśmy sobie tutaj w pobliże hali stulecia, ale trzeba powiedzieć, że kurczę, pogoda się zepsuła, silny opad deszczu, więc zmiana planów. Wyszliśmy na chwilę, chcieliśmy nawet pod parasolem przejść, ale no po 500 metrach zawróciliśmy, bo nie ma to jakiegokolwiek sensu. Naprawdę leje mocny deszcz. Zmiana planów i jedziemy do lokalizacji takiej, która nazywa się Zamek Topacz. A czemu, to zaraz zobaczycie. Jest tam coś ciekawego. Zapewne będziecie wiedzieli, o co chodzi. A jak dojedziemy na miejsce, to wszystko wam powiem. Lecimy. Dobrze, że nie poszliśmy, bo zobaczcie, co tu się dzieje. Po prostu ściana deszczu. Nieprawdopodobna ulewa się zrobiła. Z tego, co widzę po mapach, to ona za jakieś pół godziny powinna przejść. No ale nie będziemy przecież pół godziny siedzieć w samochodzie. Jeszcze nie raz będziemy w życiu we Wrocławiu. Taką mam nadzieję oczywiście, więc wtedy zobaczymy sobie te rzeczy, które dzisiaj się nie udało. Nie ma się co martwić, ale deszcz jest naprawdę kosmiczny. Ulice już pływają. Jeździmy tak sobie po Wrocławiu i muszę wam powiedzieć, że kurczę, macie tutaj słabe drogi. No, niektóre są oczywiście bardzo w porządku, nowe asfalty, ale ta kostka i te dziury, a już przejazdy przez torowiska, no to jest naprawdę niespotykane. W moich rodzinnych Kielcach jest coś takiego, no ale we Wrocławiu tyle firm, takie podatki i kurczę, takie dziury? Bardzo to dziwne, jestem zaskoczony, niemiło. Jedziemy sobie cały czas przez Wrocław i zaczynam rozumieć, dlaczego to miasto jest najwolniejszym miastem, jeżeli chodzi o ruch, chyba w Europie nawet. Jedzie się strasznie wolno, jakość dróg też pozostawia wiele do życzenia, ale to już nie będę o tym mówił. Ale jedziemy w Fajne, fajne miejsce. Jedziemy do byłego studia, gdzie kręcono produkcje polsatowskie, między innymi kultowego, uwielbianego przez nas serialu Świat według Kiepskich. Podobno można tam zobaczyć całą scenografię wykorzystywaną w serialu, więc dla nas jako dla fanów, którzy obejrzeli, ja obejrzałem wszystkie odcinki, Paula podejrzewam, że większość też, ja to nawet niektóre po 10 razy, więc będzie to niesamowite przeżycie zobaczyć, gdzie kręcono, no jeden z chyba z moich ulubionych komediowych seriali. I jesteśmy na miejscu, przyjechaliśmy. Tutaj mamy wjazd, zaraz za wjazdem po prawej stronie jest parking. Duży, wiele samochodów się może znaleźć. No i na pierwszy rzut oka powiem szczerze, że wygląda to bardzo ładnie. Tutaj po prawej stronie widziałem przed chwilą, że jest jakiś ślub przygotowywany, więc te budynki mają różną użyteczność. My zapewne idziemy tu. Tu jest jakaś, tutaj jest ten zameczek, tam jest motoklub, piękna trawa, recepcja, czyli hotel, a my zapewne do tego budynku. I tak jak możemy zauważyć, w tym budynku, co mówiłem, jest Muzeum Motoryzacji. Zaraz się okaże, czy to jest jakiś łączony bilet, czy trzeba kupować oddzielny. Jeżeli łączony, to chętnie też zobaczymy sobie Muzeum Motoryzacji. Ale sami powiedzcie, no tamten zameczek też tam potem podejdziemy. Przepiękny teren, naprawdę pod takie wesele, imprezy imponujący. I weszliśmy do środka, od razu po wejściu mamy kasę. Ceny bilecików tak, 35, 25 ulgowy. Dzisiaj Dzień Dziecka, więc wszyscy mają ulgowy. No i wchodzimy do muzeum. Naprzeciwko kasy mamy jeszcze sklepik. Możemy sobie kupić różnego rodzaju kubki, czapki. Są też książki Świata według Kiepskich, ale tutaj bardziej motoryzacyjne, fajne modele, raczej starszych aut. Zobaczcie tutaj cała półka. Zaraz przy wejściu mamy też oryginalny saturator, na którym to pan Ferdek Kiepski sprzedawał wodę z saturatora. Proszę bardzo, dla potwierdzenia, że jest to dokładnie ten. Szczytujemy bileciki i wchodzimy na wystawę. Pierwsza wystawa będzie motoryzacji. Ale piękne, ale piękne samochody. Zaraz najciekawsze okazy wam pokażę. Od razu na wejściu, proszę bardzo, Mikrus, lata produkcji 1959, polski samochód osobowy. Takie samochodziki mieliśmy. Coś mieliśmy chociaż.
Wygląda świetnie, no naprawdę przy tej dzisiejszej motoryzacji to jest coś pięknego. Fiat 125P. Proszę bardzo, to jest wszystko utrzymane w świetnej jakości. Syrena. Tutaj mamy wytwór niemieckiej technologii Porsche, ale no czy ta syrena wygląda gorzej? No nie do końca. I przechodzimy dalej. Rolls Royce. No tutaj już mamy wyższą klasę Rolls Royce'y. Przepiękne auta. Cudo. A tu mamy dwa samochody, które od zawsze mi się podobały. Fiat 126P i to w wersji cabrio. Bez dachu, a obok przepiękna włoska 500. No ta 500 to naprawdę we Włoszech, jak bywałem na wakacjach, to jeździ ich jeszcze masa. U nas bardzo rzadko spotykane, ostatnio widziałem w Krakowie. Piękna sztuka, a obok Syrena też wygląda bardzo, bardzo zacnie. Maluch w cabrio czy Rolls Royce? No wybór jest prosty. Wybieramy malucha. A tu mamy jeszcze Syrenę Sport, legendę po prostu. Prototyp, który niestety nie wszedł do produkcji, ale pokazał, że my też potrafimy skonstruować samochód. Wtedy potrafiliśmy taką piękną linię. Szkoda, że nie weszło do produkcji. No ale podobno pan Gomułka nie lubił dóbr luksusowych, a druga rzecz była taka, że nie byliśmy technologicznie przygotowani do produkcji na masową skalę. Ale to przecież wszystko są bzdury. Coś pięknego. A tu, tak jak mówiłem wcześniej, mamy wystawę zabytkowej techniki stomatologicznej. Powiem szczerze, że wygląda to jak gabinet tortur. Ale no, fajnie, że można popatrzeć, jak to kiedyś wyglądało. Moja babcia była stomatolog, więc pewnie ona by miała więcej do powiedzenia. I dochodzimy do części Muzeum Techniki Filmowej, gdzie mamy odwzorowane stroje czterech głównych postaci świata według Kiepskich. Helena Paździoch, Marian Paździoch, Halina Kiepska, Ferdek Kiepski. Tutaj z boku mamy córkę, czyli Mariolę Kiepską, babkę Kiepską. I idziemy jeszcze tu. Oczywiście w dresie Walduś Kiepski. Tego stroju nie trzeba nikomu przedstawiać. To jest Jolasia, Edzio Listonosz i Arnold Boczek, chyba mój ulubiony aktor z sagi Świata według Kiepskich. Zaraz wchodzimy, widzę, że już są drzwi wejściowe, więc zaraz tam wejdziemy. No, powiem wam szczerze, że naprawdę wygląda to wspaniale. I wchodzimy na ćwiartki 3x4. No i tu chyba poznajecie już korytarz. WC.
Tutaj co tu jest? Tutaj jest oczywiście mieszkanie państwa Paździochów. Nie jest oświetlone niestety, ale będzie widać. Profesjonalnie, bardzo proszę. Tutaj toaleta, której chyba nie trzeba przedstawiać. Zaraz zobaczymy, czy jest żarówka. I wchodzimy do mieszkania państwa Kiepskich. Puk, puk.
A nie.
No i jest salon. No nie mogę uwierzyć, że to jest takie małe. Coś nieprawdopodobnego. Salon świata według Kiepskich. Proszę bardzo, łóżko, wypierdziany fotel, telewizorek, wódka, która się nie kończy i regalik. Jakbym się przeniósł po prostu do serialu. Zajęte! Panie Paździoch, czemu się panu zawsze chce wtedy, kiedy mnie? I wchodzimy do sypialni państwa Kiepskich. Proszę bardzo, wypierdziane łóżko, ładna pościel. Trzeba powiedzieć, obrazy na ścianie. Szkoda tylko, że nie ma aktorów, no ale to jest nierealne. No wygląda to, powiem szczerze, bardzo fajnie. Walizeczki, szafa. Fajnie, że to jest tak odtworzone. Naprawdę bardzo, bardzo realistycznie. Eksponaty to są na pewno skręcenia, prawda?
Tak. Po zakończeniu seriali są schowane.
Też mi się tak wydaje. Po zakończeniu. Może babka siedzi w szafie. Nie ma. Leci, leci świat według Kiepskich.
Ja szukam wzrokiem książki Pan Tadeusz, w której była zawsze flaszka schowana.
Pan Tadeusz, gdzie wódka jest? To już pewnie, ale są ćwiartki. Klasik.
Jest ta z tego odcinka wódka mocna, niedopitka i wózek babki.
Tak, flaszka niedopitka. Super. Na stole blisko fotela Ferdka oczywiście piwo mocny full. Jakżeż mogłoby być inaczej? Pokażę wam jeszcze WC. Chyba najważniejszy punkt w ćwiartki 3x4. Proszę bardzo, toaleta. Prywatna, publiczna. Zlew. No jest tu luksusowo. Oczywiście napis w kupie siła. Luksusowa, prywatna, publiczna toaleta. Powiem wam szczerze, że tyle razy oglądałem ten serial i nawet nie przypuszczałem, że tu kiedyś będę. Super korytarz, ćwiartki 3x4, mieszkanie państwa Paździochów jeszcze raz. Ale tutaj to było tylko kręcone. W tym domu żył i tworzył Marian Paździoch. Tutaj były kręcone tylko takie resztkowe sceny. To było rzadko w tym mieszkaniu cokolwiek.
Już w późniejszych odcinkach.
W późniejszych odcinkach, ale tutaj Halina i Ferdynand Kiepscy. Korytarz i ten pokój, no to po prostu tak jakbym wrócił do jakiejś rodziny, u której spędzałem dzieciństwo i mógł to zobaczyć. Obrazy oczywiście Ferdynanda. No i jeszcze zobaczymy wypierdziany fotel. To najważniejszy eksponat. A drugi to oczywiście prywatna, publiczna toaleta.
Sypialenka jeszcze raz.
A tutaj Ferdek zawsze flaszkę chował.
Tak. Zobaczmy, czy jest flaszka.
Nie, nie, nie działa.
Nie działa. I jeszcze raz sypialenka. Fajnie, że to zachowano, no bo serial już najprawdopodobniej nie będzie kręcony, więc są to relikwie, można tak powiedzieć. Oczywiście w przenośni. Powiem szczerze, że po obejrzeniu, nie wiem ile tam było, 400 czy 500 odcinków, bycie tu to jest naprawdę wielka frajda. Rower, pralka Frania, a tu mamy jeszcze zdjęcia właśnie aktorów podczas kręcenia odcinków. Cała ekipa serialu, już niestety parę osób nie ma z nami. Mariana Paździocha nie ma, Boczka nie ma, Zbyszka Wodeckiego nie ma, niestety. No dlatego serial zaczął się kruszyć, bo ci główni aktorzy poumierali. No ale takie życie. A tu proszę, Marian Paździoch w takiej pięknej kreacji. Z tej strony możemy jeszcze zobaczyć kultową kuchnię. Oczywiście, gdzie spożywali obiady, Halinka gotowała przepyszne rzeczy. Tu mamy pokazane, jak wygląda reżyserka. I proszę bardzo, no luksusowe meble, luksusowa kuchenka, pralka, tutaj lodóweczka. Zobaczymy z tej strony. O, tak wyglądało to w serialu. Jeszcze babka kiepska. I z tej strony tak. A przechodząc obok zobaczymy salon państwa Kiepskich z drugiej strony. Tam przed chwilą żeśmy stali, a teraz widzimy z tej perspektywy. Niestety jest szyba, taka pleksa, więc jest troszkę za mgłą, ale i tak dobrze widać zegar, zdjęcia, telewizor Okił, oczywiście gra, portrety, szafa, no i słynny, najsłynniejszy w Polsce wypierdziany zielony fotel. Wyszliśmy z Muzeum Motoryzacji i powiem tak, i Muzeum Motoryzacyjne, eksponaty samochodów naprawdę przepiękne, zadbane, cudowne. No i dla fanów Świata według Kiepskich, no to jest niesłychana gratka zobaczyć tą scenografię, zobaczyć te rzeczy, które brały udział w serialu, zobaczyć też, jak ten serial powstawał. Tutaj widzę, że szykuje się jakaś ceremonia ślubna. Kurczę, gdybyśmy byli trochę lepiej ubrani, to można by było się wkręcić jeszcze na ślub i jakieś weselicho. No ale że jestem ubrany w krótkie spodenki, no to nie będę sobie robił jaj. Goście się zbierają, a my powoli udajemy się do samochodu i chyba będziemy już atakować Kraków. Jak widzicie, pogoda robi się przepiękna, ale też już jest godzina koło czwartej, piątej. Żeby być tak na 20 w domu. Nasz kot już 3 dni jest sam, więc musimy być już Niedługo w Krakowie. Tu jeszcze piękna sztuka. Oczywiście mówię o Pauli. A tutaj stoi też samochód. Już mówię, co to jest Toyota Corolla. Toyota Corolla. Na koniec wam pokażę rocznik 1974-1979. Ładnie wygląda, piękny kolor wiśniowy, zawsze mi się bardzo podobał, a my w kierunku parkingu. Jeszcze póki się nie zaczęła ceremonia tutaj ślubna, to podejdziemy sobie, zobaczymy ten zamek, jak wygląda z zewnątrz. Tam podobno jest na górze restauracja, z tego co Paula mówi, rzeczywiście widzę tam jakieś barierki szklane, no ale tu dzisiaj jest uroczystość, więc nie będziemy tam się wpychać. Kiedyś jak przyjedziemy do Wrocławia, to jeszcze tu zawitamy. Zobaczymy, może tu jest hotel, to tu się prześpimy. No ale z zewnątrz wygląda naprawdę pięknie. Jesteśmy już w samochodzie, ustawiłem sobie trasę do Krakowa, 265 km pod dom, pokazuje 2,5 godziny. Mam nadzieję, że jak nie będzie ruchu czy korków na autostradzie, a dzisiaj sobota, więc nie powinno być, to będziemy jakoś 18 w domu. A jak będzie, to zobaczymy. Może jeszcze gdzieś staniemy coś zjeść, czas pokaże. I zobaczcie, gdzie po drodze żeśmy jeszcze trafili. Tak nas naszło i ciekawy jestem, czy ta wieża wam coś mówi. Czekam w komentarzach, kto zgadnie pierwszy, gdzie jesteśmy. Zobaczcie, jaka jest kolejka pod amfiteatr. Jest akurat festiwal w Opolu. Jeszcze 2 godziny do wejścia. I zobaczcie, kolejka ma z 500 metrów. Nie widać, gdzie się kończy. Coś nieprawdopodobnego, a tam, gdzie się świecą czerwone lampki, to już scena opolskiego amfiteatru. Przyszliśmy jeszcze z drugiej strony amfiteatru i stąd widać nawet siedzenia. Póki co jeszcze pusto, no bo nie wpuszczają, ale chyba Opole dalej nie ma zadaszenia, więc jakby była burza czy deszcz, no to nie będzie ciekawie. Ale miejmy nadzieję, że wszystko się uda, prawda? No. Lecimy jeszcze, przejdziemy sobie przez Stare Miasto. W Opolu to nie byłem z 15 lat. Powiem szczerze, że bardzo ładne miasto tutaj w centrum. Oczywiście nie takie duże jak Wrocław, ale zaraz dochodzimy do rynku. My już byliśmy wcześniej. Zaraz wam pokażę. To naprawdę wygląda to bardzo sympatycznie. I proszę bardzo, nie wiem, czy mnie będzie słychać, ale jak ładnie wygląda ratusz w Opolu. Ogródki, kawiarni, wszystko naprawdę na medal.
Karuzela gra, w głośnikach wciąż muzyka gra.
Pierwsze wrażenie Opola naprawdę pozytywne. Tu jeszcze mamy taki deptak gwiazd z gwiazdami. Beata Kozidrak, Olga Jackowska, Marek Grechuta i to tak ciągnie się przez całą płytę rynku. Tutaj mamy ratusz. Bardzo, bardzo ładny. No jest bardzo sympatyczne miasto.
Kamieniczki może nie tak wysokie i kolorowe jak we Wrocławiu, ale czy brzydsze, to ciężko powiedzieć. Rynek w Opolu, piękna sprawa. Ratusz z wieżą. Tutaj mamy przygotowane przez TVP różne studia pod Opole. No żyje miasto. Taki festiwal powoduje, że coś w tym mieście się dzieje. I myślę, że zawsze taki festiwal w Opolu już będzie. Wyjeżdżamy powoli z Opola. Muszę powiedzieć, że jestem pod wielkim wrażeniem Opola. Wjechaliśmy tak tylko na chwilę, żeby sobie zobaczyć, jak tam przygotowania do festiwalu w Opolu. Chcieliśmy kupić jakiś bilecik od konika, ale wszyscy chodzą z tymi tabliczkami kupię. Zazwyczaj jak ktoś chodzi z tabliczką kupię, no to chce sprzedać. Pytałem dwóch panów i mówi, że nikt nie chce odsprzedać ani sprzedać. No więc no nic nie poradzimy, wsiadamy, ruszamy. Do Krakowa mamy pod dom 188 km, czyli myślę, że półtorej godziny do 2 godzin i powinniśmy być na miejscu. Minęliśmy już Śląsk, jesteśmy już na płatnej autostradzie do Krakowa. Do domu zostało nam 44 km, więc myślę, że pół godzinki niecałej będziemy. Trzeba dodać, że ten odcinek autostrady od Katowic do Wrocławia jest bezpłatny. To chyba rządzący znieśli jakiś czas temu i do tej pory nie musimy płacić, więc fajnie zawsze można zaoszczędzić parę groszy. Po czym poznać, że jedziemy odcinkiem Kraków-Katowice? Właśnie po tym, że trwa wieczny remont. Ja nie pamiętam, żebym jechał tą trasą i żeby nie było któregoś odcinka w remoncie. To jest nienormalne. I oczywiście cena 16 zł za jedną bramkę i za zjazdową 16. Komedia. Godzina 21:15, jesteśmy na miejscu. Dojechaliśmy bezpiecznie, nie padało, jechało się bardzo dobrze. No i jesteśmy zmęczeni bardzo, ale szczęśliwi, że to był udany wyjazd. Mam nadzieję, że seria Wam się z Wrocławia podobała, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. No i mam nadzieję, że zachęciliśmy kogoś do odwiedzenia Wrocławia. Jeżeli byliście we Wrocławiu, mieszkacie we Wrocławiu, to napiszcie w komentarzu, co Wam się najbardziej podoba, jak Wam tam się żyje. Na pewno przeczytamy i odpiszemy. Bardzo Wam dziękujemy, że byliście z nami jeszcze raz. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Hej!
Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!
Pa!